Siemano widzowie, z tej strony Vexiorek i w tym odcinku pokażę wam, jak w Minecraft zainstalować oficjalną wersję Minecrafta, wersję Forge z modami i Fabric z modami. Ale jeszcze zanim zaczniemy film, chciałem was zaprosić na mój serwer Discord. Jest tutaj fajnie porobienie, póki co niestety nikt nie wbija, więc nawet nie mam za bardzo co robić. Staram się, żeby tutaj wbijali, są role, wszystko. Zresztą, o, jak wbijecie, to sobie obczajcie, link będziecie mieli w opisie. Ale przechodząc do odcinka. Pierwsze sobie musicie odpalić Minecrafta, czego zapomniałem wcześniej zrobić. Dobra, jak widzicie, już jestem. A więc tak, to jest w ogóle Bedrock. Jakby to ciekawostka, jak ktoś sobie kupi Minecrafta i tam pisze Java Bedrock, to jak klikniecie sobie Minecraft for Windows i zainstalujecie, to tutaj macie Bedrocka. Ale to jest taka ciekawostka. Ale przechodząc do tego, to tak, tutaj macie Minecraft Java Edition i zacznijmy od oficjalnej, tak jak mówiłem, czyli tak, klikacie sobie instalację. Ja tutaj mam już jakieś wersje, ale żeby nie było, to usunę je. Czekajcie. A więc tak, żeby zainstalować inną wersję, musicie sobie kliknąć instalację. Teraz nowa instalacja. I koniec wybrać, jaką chcecie. Czekaj, nie wiem, taką sobie dam. Nazwa instalacji to na przykład, nie wiem, jakaś tam wersja, to na przykład, nie wiem, jakie bym chciał, na przykład 1.8, kurde, 1.8.9. I tutaj, tak, tutaj macie snapshoty, release i release to jest ta wersja właśnie, która, no, release to jest właśnie oficjalna wersja. Więc ja sobie schodzę na sam dół, tam będzie gdzieś. Kurde, nie to. Tu jest 1.8, gdzie jest, to jest 1.13, 12, 1, 9, 1, 1, 9, 1, 8, 9. Tutaj nie zostawiacie. I klikacie stwórz. No i tutaj jest jakiś błąd. A, to starsza wersja gry, ale to nieważne, mnie to nie obchodzi teraz. I tutaj sobie, jak jesteście w graj, tutaj macie taką rozwijadło, tutaj rozwijacie sobie i tutaj macie 1.8.9, klikacie graj, no i rozpoczynacie grę. Teraz przechodzimy do Forge'a, a więc Forge jest trochę cięższy, bo to nie macie tutaj na launcherze, tylko się ja to miałem, ale bo ja już kiedyś pobierałem, ale tak. Chodzicie sobie w przeglądarkę i wpisujecie Forge Download, czemu ja mam caps locka włączonego? Tutaj do strony Forge'a, link będziecie mieli w opisie do Forge'a strony. Ja teraz na przykład, nie wiem, co na jedną, nie wiem, 18.2. Czasami gram na tych wersjach mody. 1.18.2 sobie tutaj biorę z listy. Installer, najnowszy oczywiście. Teraz musimy poczekać 5 sekund, żeby móc pobrać. Jak widzicie, to jest 2, 1. Dobra, teraz klikać sobie skip. To się pobiera. Dobra, i teraz sobie to otwieracie.
Dobra. I to powiększę, bo trochę małe. A nie da się, nieważne, dobra. Nie zostawiacie tutaj w sumie nic. Nie dajecie sobie install server, nie dajecie extract. Klikacie po prostu install client, klikacie OK. No i teraz tutaj się wszystko zgrywa, więc widzimy się, jak to się zgra. Dobra, jak widzicie, mi już się zainstalowało. Klikać sobie teraz OK. To się samo zamyka. Wchodzicie na Minecrafta i oczywiście musicie go zrestartować, żeby działało. Jakby od razu wam to się nie zmieni, bo musicie zrestartować Minecrafta, to jest tak, jakbyście odświeżyli jakąś stronę w Google. Więc no, czekamy, aż się włączy. Dobra, mi się włączyło. Od razu tutaj mi się włączyło, wam też powinno, a jeżeli się nie włączy, to rozwijacie to listę i wtedy będziecie mieli Forge. No i oczywiście jak mamy Forge, teraz jak wgrywać mody. A to nie jest takie trudne, musicie sobie wejść. Wyszukaj, wpisujecie procent app data procent, enter, kropka Minecraft. Czekajcie, bo nic nie widzę tutaj. Kropka Minecraft i tutaj musicie znaleźć o mods. Nie pytajcie. Tutaj nie widzicie, bo tutaj mam zgrane na razie. Ja to na razie skopiuję i usunę. Dobra. No i jak sobie chcemy jakiś mod wgrać, to sobie kopiuj, to sobie wchodzicie w operę, się jaką przeglądarkę jaką macie. Nie to tutaj. No i pobieracie sobie jakiegoś moda, no i po prostu tutaj wrzucacie. I odpalacie Minecrafta, no i wtedy wam macie już Forge'a. Dobra, teraz przechodzimy do Fabrika, więc wchodzicie znowu w przeglądarkę, wpisujecie Fabric, znowu będziecie mieli link w opisie. Wchodzicie tutaj to. Download. Download for Windows. Zapisz. Otwieracie Fabric Installer. Teraz czekacie. Dobra. I tak, serwer zostawiacie sobie, to nie jest to w ogóle, ja nawet nie wiem, co to jest serwer, ale bierzcie sobie klienta. Wersja Minecrafta. Tutaj też na 1.18.2 niech już będzie. Wersja loadera. No to nie wiem, ja sobie na razie najnowszą, bo nie wiem po co. I musicie dać stwórz profil. Najlepiej będzie. Instaluj. A, czekajcie. I oczywiście musicie sobie zamknąć Minecrafta i dopiero teraz może wam zainstalować. Szybko się instaluje, jak widzicie. Sobie teraz tutaj zamknę Fabrika. Więc tak. I to się nie odpala. A ja tej i mody to gdzie się wgrywa, to za chwilę pokażę. A żeby powiedzieć mod na Fabrika, to musicie zaznaczyć na przykład, nie wiem, J mod, czyli Just Not Items, czyli że pokazuje wam receptury.
Łączcie, dobra. I musicie na przykład tutaj dać fabric i pobrać jakąkolwiek, tylko na tą waszą wersję. I tutaj musi pisać koło tego na przykład fabric, jeżeli pobieracie z Forge'a. Albo po prostu jak pobieracie mod, to pobierajcie z nie Forge'a, tylko Fabrica. Tutaj musi być fabric albo na jakimś tam, gdzie pobieracie. Jak widzicie, mi się, że tutaj zainstalował Fabric Loader. No i w sumie nie wiem, czemu od razu nie powiedziałem, bo mody, jak pobieracie sobie z Fabrica, wgrywa się w tym samym miejscu, gdzie Forge'a. Czyli wgrywacie sobie tu, więc jak na przykład chcecie na przykład sobie wziąć, na przykład dać inne tamte mody. Jeśli ja na przykład robię tak i mi to działa, że na przykład do folderu sobie daję jakieś mody i wtedy mi z tego folderu jakby nie czyta. Ja tak mam przynajmniej. I potem po prostu tutaj mam, od razu tutaj mam wgrane mody, a tu mam folder i tego folderu mi nie czyta, tylko te tutaj, które są mody wgrane. Nie wiem, czy jaśnie mówię, no ale dobra. Tutaj Fabric Loader. Oczywiście, jeżeli chcecie, to możecie sobie też zmienić nazwę. Się nie nazwę, no nazwę i ikonę. Instalację, klikać sobie tutaj, edytuj. I tutaj dajecie Forge nazwę. I jeszcze sobie wejdziecie tutaj w folder. To tylko ma się twoja.minecraft, więc to się niczym nie różni. I nie różni. I tutaj sobie w modach wgrywacie. No i to było chyba na tyle w tym odcinku, więc ja was żegnam. Nara!